Dzień dobry kochani, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w prognozie na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Wylosujemy sobie runę, wylosujemy również sześć kart tarota. Tak mi się wydaje, że w tym moim zestawieniu jest sześć. pięć. pięć kart tarota. Zobaczymy, jakie są energie, jakie są potencjały. Pamiętajcie, że tarot to są możliwości. To są otwarte drzwi, ale koniec końców to my decydujemy, czy z tych możliwości skorzystamy, tak? Piszecie mi czasem, że mm, się nie sprawdza, że to są bzdury. Mm, często jest tak, że to, o czym jest dzisiaj mowa, niekoniecznie jest nam znane. To nam się objawi za parę miesięcy, za pół roku, za rok. Um, Naprawdę warto przyglądać się bardziej rzeczywistości, aniżeli e, komentować to, co się e, usłyszało na gorąco. Dobrze jest się zreflektować nad życiem i karty to po to są, żeby reflektować się nad sobą, reflektować nad życiem właśnie. Okej, kochani. Zapraszam Was do wspierania mojego kanału. Można dokonywać darowizn na PayPal, można również kupić mi kawę, ciasteczko. Można również wesprzeć kanał poprzez YouTube. Jestem w trakcie autoryzacji w tym momencie. Na mm, um, kanałach y, dla wspierających mam tutaj trzy stopnie stworzone. Wtajemniczenie małe, czyli jest to najniższa kwota dotacji, dwór, średnia kwota i najwyższa kwota to wtajemniczenie wielkie. Więc w zależności od tego, w jaki sposób i na jaką sumę możecie mnie wesprzeć, można wybrać tutaj poziom. Oczywiście im wyższy poziom, tym więcej korzyści, takiej gratyfikacji, takiej wdzięczności. Oczywiście ja dalej będę tworzyć na mój kanał, natomiast pewne materiały będą ukazywać się tylko i wyłącznie dla wspierających. Dziękuję za wszystkie datki, dziękuję za wszystkie formy wsparcia, również energetycznego. Dziękuję, że jesteście ze mną, tworzycie ze mną ten kanał. Chcę ulepszyć sprzęt, chcę kupić kamerę, gimbal, żeby ten obraz był bardziej stabilny, a także lepszy mikrofon. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, polubienia, udostępnienia, za to, że dzielicie się sobą ze mną w komentarzach. Zapraszam do czytań prywatnych. Wykonuję również y, portrety tarotowe y, i y, zawsze można się zwrócić do mnie również z pojedynczym pytaniem. Y, tak na marginesie, w najwyższym poziomie wspierania mnie na YouTubie takie pytanie przysługuje w miesiącu, tak? Dobrze, przechodzimy do prognozy dla konkretnych znaków zodiaku. Pa, pa. Cześć, zodiakalne lwy. Luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Najpierw wylosuję dla Was runy na ten miesiąc. Wasz drogowskaz, ostrzeżenie, może talizman. Dagaz. Dagaz w pozycji prawidłowej. Podążaj za sercem, podążaj ku oświeceniu. Programuj się właściwie. To jest runa przebudzenia, oświecenia, poznania. To jest runa miłości, kreacji, równowagi. Coś ważnego dzieje się w lutym u Was. Zobaczymy, co to będzie, co to jest. <clears throat> Bliżej tak w szczegółach dowiemy się tego od tarota. Dwa miecze, król mieczy, ósemka mieczy. Straszna myśleniówa. Coś z tego myślenia wyjdzie, bo jest ta Dagaz, która jest runą rozwiązania, naprawy, odrodzenia, odnowienia, tak? Coś z tego myślenia wyjdzie. Pokazują się tutaj rozmowy, które otwierają, czy też poruszają bardzo trudne tematy. Być może prowodyrem, osobą prowokującą te rozmowy jest król mieczy, bliźnięta waga, wodnik. Pokazuje się tutaj moment decyzji, ale nie jest to najłatwiejsza dla Was decyzja, lub bądź też nie jest to najłatwiejsza decyzja dla tego króla mieczy. Też jakieś sprawy, tematy związane z internetem. Dagaz to są nowości, to są olśnienia, to, to jest również um, inwencja.
Więc tutaj bardzo możliwe, że coś odkryjecie. Coś, co jest związane z waszą pracą, bądź też coś, co jest związane z waszą psychiką. Być może też będą tu jakieś tematy zdrowotne, ale ku uzdrowieniu to idzie, tak? Dobrze. Ogólna energia, motyw tego miesiąca, dziesiątka kielichów. Kwestie najbardziej um, istotne, ważne to y, tematy uczuciowe, relacyjne. Może być tutaj y, początek jakiegoś wielkiego uczucia, y, stan zakochania, zakochacie się. Być może po raz drugi w, w swoim partnerze, stałym partnerze, bo dziesiątka kielichów to jest takie odrodzenie przy tej y, runie. Czyli znamy się kopę lat, ale dalej się kochamy, możemy na sobie polegać. Bardzo możliwe, że będzie taki, takie ogólne zadowolenie i odświeżenie uczuć, zadowolenie w sferze uczuciowej być może. Będziecie też brać udział w jakiejś uroczystości typu ślub, powiększenie rodziny. Może być przeprowadzka do upragnionego domu. Mm. Lwy, single mogą się zakochać jak najbardziej. To będzie miłość od pierwszego wejrzenia. Bardzo dobra energia, jeżeli chodzi o szeroko rozumianą twórczość, kreację, szczególnie jeżeli jest to jakieś wspólne dzieło z kimś, tak? Może chodzić o bliską osobę. Zagrożenia tego miesiąca. Egzaminy, sprawdzanie Twojej wiedzy, Twoich umiejętności. Być może trudno będzie w tym miesiącu być pokornym. Giermek monet zazwyczaj jest bardzo podporządkowany. Jeżeli pokazuje się w negacji, to znaczy, że jest w nim jakiś element niesforności, niesubordynacji. Może być moment nieprzygotowania, że będziecie się czuć nieprzygotowani, tak? Lub też ktoś wytknie Wam wasze nieprzygotowanie. Być może będą sytuacje, w których ta dagas będzie przydatna, szczególnie jeżeli chodzi o kreację, o wytrwanie przy czymś, o konsekwencje. To może być sprawdzian Twojej konsekwencji, Twojego oddania danej idei. To może być próba dla związku, nawet tak, może dziecko być próbą dla e, związku, pojawienie się dziecka, również kwestia, jakieś kwestie związane z dzieckiem także. Um, Dobrze. Co Cię wspiera? Właściwy kierunek działania w lutym. Trójka monet. Wspierają Cię inni. Po prostu. Wspiera Cię to, co robisz zawodowo bądź nawet zarobkowo. To jest karta pracy, zajęcia, nad którym spędzamy większość czasu, być może jakiegoś projektu, który, w, w którego trakcie jesteś i to daje Ci taką siłę, poczucie mocy, poczucie spełnienia również, być może osiąganie jakiegoś mistrzostwa w jakiejś dziedzinie, finalizowanie jakiegoś projektu. To jest coś, co podnosi Cię na duchu, to jest coś, co dodaje Ci sił, tak? Bardzo możliwe, że jesteś na finale jakiegoś przedsięwzięcia i faktycznie udaje Ci się je skończyć. W trójce monet są też awanse, awanse zawodowe. W trójce monet jest również osiągnięcie jakiegoś pułapu, jeżeli chodzi o wiedzę, o znawstwo, o mistrzostwo. W trójce, w trójce monet są inni, na których możemy liczyć. No to zobaczymy na Twoje otoczenie w tym miesiącu. Dziewiątka kielichów. Bardzo altruistyczne, empatyczne, bezpośrednie. W dziewiątce kielichów jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, takimi się pokazujemy. To jest czysta miłość. Okej, z taką zdrową nutą egoizmu w dziewiątkach pamiętamy o sobie, więc bardzo możliwe, że Twoi przyjaciele, osoba Tobie bliska będzie Cię uczyć takiej um, samowystarczalności emocjonalnej. Um, ale też tu jest afekt, tu jest miłość, tu jest uwielbienie. Otoczenie będzie Ci to dawać, będzie Ci to zapewniać, tak? Bardzo piękny miesiąc dla Was, ale możesz się uczyć w tym miesiącu baczenia na własne potrzeby, będąc w związku albo chcąc wejść w związek, tak? Mm. Dagaz to jest takie przepoczwarzenie. Tutaj jest jakieś dzieło, tym dziełem możesz być ty, nad którym ty po prostu pracujesz i e, uczysz się siebie na nowo w relacjach. Mhm. Też jest zachwyt tym, co robisz. Bardzo możliwe, że to, co zaprezentujesz światu, z czym się e, ze światem podzielisz, e, to zostanie bardzo e, pozytywnie przyjęte. Ludzie są tobie przychylni.
Mm. Finał, wisielec. Koniec miesiąca to jest odpoczynek, ale to jest też zmiana. To nie są y, karty stagnacji. Tutaj zadziewa się jakiś proces przede wszystkim w obszarze emocji, w wyniku którego ty musisz coś sobie przemyśleć, w wyniku którego ty zmieniasz perspektywę, zmieniasz patrzenie na siebie, na swój związek, na relacje z innymi. Bardzo możliwe, że tutaj też chodzi o jakieś korelacje rodzinne, spotkania z krewnymi, celebracje również, świętowanie czegoś. Spotkania będą bardzo sycące. Bardzo możliwe też, że mogą być jakimś zaskoczeniem dla Ciebie. To jest ten wisielec. Mogą być też refleksją, czy też przyczyną do refleksji, spotkania z bliskimi, dawno niewidzianymi osobami, tak? Wisielec pokazuje też osobę spod znaku ryb, która może odegrać ważną rolę w Twoim życiu w tym miesiącu. To ona może być tym źródłem oświecenia, to ona może Ci pokazać inną, szerszą perspektywę. Ryby związane są z Neptunem, z miłością idealną, tak? Jakie masz wyobrażenie miłości? Jakie masz e, oczekiwania wobec siebie i partnera w związku, czy też w jakimś układzie biznesowym, e, ze współpracownikami. To wszystko będziesz przerabiać, przekształcać. E, Jest to proces, który e, uskrzydla Cię. Takie mam wrażenie. Mm. Bardzo dobry czas zawodowo, to jest ta trójka monet. Wykorzystaj luty do tego, żeby przeprowadzić jakieś projekty, zacząć z kimś współpracę, kogoś przetestować, kogoś zatrudnić. Wisielec w tym sensie mówi, że jesteś odciążony i możesz faktycznie odpocząć, zadumać się nad sobą, po prostu. Zwróć uwagę na swój organizm. Giermek monet to jest zagrożenie tego miesiąca, jest to związane z takimi podstawami, z ciałem, stopy, ręce, być może tutaj reumatyzm, wisielec, być może tem, temu stawom trzeba się przyjrzeć. Ocieplaj się, wychodź do słońca, do tego zachęca Dagaz. Bądź więcej na zewnątrz w tym okresie lutowym. To może być bardzo przyjemny, słoneczny czas. Ok, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo zdrowia Wam życzę. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.